Czy tam ta twoja kwatera w Krakowie, ona jest na Alei Zasłużonych?
Nie, dlaczego? A powinna być? Może.
Tak się właśnie zastanawiam, wiesz?
Wiesz, ja nie przeczę, że może dojść do sytuacji, kiedy ktoś będzie, komuś przyjdzie do głowy, nie wiem, albo jakiś mural robić, albo
Bo nie wiem, czy wiesz, mój serdeczny kolega, nie wiem, czy twój kolega, czy znajomy, Robert Leszczyński, który zmarł tragicznie ładnych parę lat temu, w Warszawie na Powązkach leży na Alei Zasłużonych, a był twoim też kumplem.
jakiś pomnik stawiać. Leszczyna?
Tak, z Idola, przecież byliście jurorami.
Aż tak się zasłużył?
No właśnie, to jest pytanie, bo ja też nie wiem.
Nie, może to jakiś przypadek, czy tak się zasłużył dla polskiej kultury leszczyńskiej,
Tego nie chciałbym, bo to jest nawet niezręczne, żeby to...
żeby teraz jakby o zmarłych dyskutować w ten sposób.
No, tak. Ale chodzi o to, że zastanawiam, czy ty się tak nie zastanawiasz nad tym, że jednak twoje miejsce jest bliżej tej głównej alei.
Ja najchętniej to bym został pochowany pod płotem w tajemnicy.
Ale
Nie ma takiego prawa. W Polsce są dosyć restrykcyjne prawa.
No wiem, nie ma takiego prawa, ale absolutnie nie życzę sobie i mam nadzieję, że mi się to uda, żeby
No.
no dobrze.
mojego pogrzebu <laughs> jakiś cyrku odstawia.
Czyli to jest akt woli, że jak będzie pogrzeb, to mamy nie jechać, tak?
To raczej nie zapraszam.
Dobrze.
A w takim razie, gdybyś miał sobie wybrać, tak, żeby to było takie zdrowe dla twojego ego, bardziej ulica, aleja, rondo, pomnik Maleńczuka. Dobrze brzmi.
Maleńczuka 15. No.
<laughs> Przez 3.
<laughs> Wiesz, przez 3. No.
Maleńczuka 69 na rogu.
Słuchaj, nie jest to wykluczone, że do czegoś takiego dojdzie. Nie? Nie jest to wykluczone.
Ale czy wolałbyś mieć ulicę, czy bardziej plac? Plac, skwer Maleńczuka.
Wolałbym... Skwerek by nie był zły.
Dobrze.
Z dużą ilością trawy.
Tak, i zawsze z płonącym ogniem.
Słuchajcie, bo
Coś takiego, że zawsze, że jak ktoś nie ma zapałek, to żeby sobie może można było jointa odpalić.
Taka dziewczynka z zapałkami.
Dziewczynka z zapałkami. Takie właśnie.
o Maleńczuka ruch dziewczynki z zapałkami.
Dziewczynek, tak, właśnie coś, zawsze jeżeli już postawicie kiedyś mój pomnik, co nie jest niemożliwe, to ja nie mówię, że to się stanie, ale to nie jest niemożliwe, to niech mu zawsze z palca leci ogień.
Wiesz co, widziałem w Portugalii pomnik Cristiano Ronaldo, który
Mały ogienek, tak że można sobie szluga odpalić.
Z buzią tą krzywą.
postawiono. O tak, ohydny.
Ohydny. Za życia.
Ohydny. Tak, ohydny.
W ogóle pomnik za życia jest ohydny.
A ty, bo ty powiedziałeś o tym, że każdy powinien przyjść i móc sobie zapalić jointa, a ty w życiu tak szczerze wydałeś więcej na miłość czy na używki?
No. Na pewno na kobiety. Na pewno.
No to pięknie.
Na pewno o wiele więcej wydałem na kobiety.
Znaczy to jest plus u mnie. I wreszcie użyłeś słowa kobiety.
Na pewno dużo więcej. Nie no, ja kochałem je wszystkie.
Mhm.
To, że one się okazały z dzirami, to nie jest moja wina.
<laughs> Przestań!
Dość.
Wojewódzki. Kędzierski.